Witam kochani i dzisiaj znów sałatka. Raz na miesiąc musi być u nas sałatka. Bardzo lubimy sałatkę jarzynową. Także muszę, mam wszystko tu już ugotowane i zaraz poobieram sobie marchewkę, selera, ziemniaczki, pasternak.
Ale kochani, do sałatki coś jeszcze będzie.
Tak, zaraz będę to obierała.
To nie będzie tylko sama sałatka.
No coś będzie dodatek. Także będą też jajeczka, może pół jabłuszka, zobaczymy. Pół czerwo-, czerwonej, przepraszam, białej cebuli.
Nie, to jest żółta, kochani.
To jest biała jakaś ta cebula.
Nie, to jest zielona.
Nazywa się white onion, no to biała.
Tak się nazywa, no to wiesz.
I no i ogóreczki. Małosolne, kiszone ogóreczki polskie. No i małosolne.
Jak tam pisze? Grandma's Recipe Pickles.
Babci przepis.
O, babci przepis.
Tak, małosolne. No i groszek w samochodzie został. Kochani, zapomnieliśmy wziąć groszek. Właśnie, pojechaliśmy po groszek, bo zapomnieliśmy i tak go zostawiliśmy w aucie.
No zostawiliśmy, bo poszliśmy do parku na spacer właśnie.
Tak, byliśmy sobie pospacerować. Piękna pogoda, także korzystamy.
Oddychaliśmy świeżym powietrzem.
No to zabieram się za obieranie tego wszystkiego. A ty mógłbyś poskoczyć po groszek do auta?
No kochanie, musi, musi się skoczyć.
Dobrze, ja to pobieram. Dobrze, mąż skoczy po groszek, a ja to wszystko za ten czas poobieram. No kochani, już groszek mam, mąż mi przyniósł.
Dobry mąż zawsze coś dobrego zrobi.
Tak, bardzo dobry mąż. Chwalę, bardzo dobry. Zabieram się za krojenie. Zaczynam od ziemniaków, bo najbardziej nie lubię kroić ziemniaków, bo się zawsze kleją. Dlatego zabieram się od najgorszego. Tak, wszystko muszę pokroić.
A jest tego krojenia troszeczkę.
Bo jest troszkę. Jeszcze później cebulka będzie, jabłuszko, ogórki. No ja nie kroję za drobno. Mi to dosyć szybko idzie, bo ja to tylko ciach, ciach, tak nie za drobno.
No i kroimy.
Tak, wszystko to musimy teraz pokroić. No i następna marchewka. Kochani, a sałatkę robię, bo jutro u nas jest Dzień Matki. Także tylko robię sałatkę, bo dzieci powiedziały mi, że oni przywożą jedzenie. Ja tylko robię sałatkę i ciasto. A ciasto poszłam na łatwiznę i kupiłam taki fajny torcik truflowy, ulubiony naszych dzieci. Zobaczcie, jaki fajny. My nie jemy słodyczy za bardzo, to taki wystarczy. Za siedemnaście dolarów truflowy taki piękny torcik. Nie opłaca się piec, prawda? Raz na jakiś czas można.
Truffle Royale.
Tak, bardzo dobry jest. Bardzo dobry.
Królewski jakiś taki. Truflowy królewski jakiś.
Tak. No to mówię, do lodówki czeka sobie na jutro, a ja tylko zrobię sałatkę.
Nie tylko, kochani, jeszcze coś, tylko nie mów jeszcze.
O, to dla nas, na dzisiaj na obiad, ale sałatka.
Tak, tak, ale to, to coś właśnie, coś tajemniczego, co zobaczycie za chwilkę.
Sałatki robią więcej, żeby na jutro była.
No i kroimy dalej.
Tak, kroimy dalej, aż wszystko pokroimy. No i teraz jajeczka.
Jajka nie kroję tak za drobno, tylko tak, o, cztery razy. Dwa. O, troszkę może tak. I wszystko. Ale ja już mogę wrzucić ten groszek, on tak sobie w tej miseczce tutaj stoi.
A ja sobie jednego złapię.
Ja już go wrzuciłam.
Mm.
Próbowałam, dobry.
Mhm.
Najlepiej nam smakuje właśnie do sałatki groszek z puszki.
Mhm. Właśnie ten smak nam pasuje.
Jakoś tak ten konserwowy, prawda? Jakoś tak najbardziej smakuje mi w sałatce.
Tak, tak, każdy ma swoje takie ulubione.
Próbowałam kiedyś świeży groszek gotowany. Nie miał tego smaku. Jakoś tak inny smak.
Nie, nie, inaczej smakuje. Ten najbardziej nam pasuje i dlatego go cały czas używamy.
Może nie jest taki zdrowy, bo to wiesz z puszki, ale raz na jakiś czas.
Szkodzi.
Nigdy nie zaszkodzi, jak nie jemy tego na co dzień.
Nie szkodzi.
A do sałatki dodaję cztery kiszone ogóreczki i dwa konserwowe. Ja bardzo lubię ogórki w sałatce. Wiem, że ty nie przepadasz, ale nic nie mówisz, zawsze zjadasz.
Już się nie odzywam, kochani.
Obcięłam tylko końce, nie obieram skórki, tylko końce poobcinałam. I drobniutko kroimy.
Żonka lubi ogórki.
O, ja uwielbiam w każdej postaci.
A ja najbardziej z ogórków lubię ryby. I kroimy dalej.
Tak, wszystkie muszę pokroić.
A to już sałatki cała kopa. Nie, kopa to chyba dwanaście było, nie?
Chyba.
Cała kupa. O, cała kupa.
Kochani, jabłuszka daję tylko połowę, bo nie jest takie zakwaśne, tak półkwaśne. Także wystarczy połowa. Kochani, jak z tą kopą twoją?
A to...
Powiedziałeś, że kopa to tuzin.
Nie, nie. Kopa to jest e, pięć tuzinów, ale kochani, mam pytanie do was, bo jestem ciekaw, czy tylko jaja, jajka się mierzy w kopach, czy są jeszcze jakieś inne rzeczy?
<laughs>
Bo ja wiem, że jabłka na przykład, czy ogórki, jak się kupuje, to się kupuje na kilogramy, tam u nas się kupuje na funty, paony i tam takie różne. Ciekaw jestem, czy jeszcze coś poza, jaj, poza jajkami można tego mierzyć w kopach.
Mierzy, mierzy się kopami, <laughs> tak? Tuzinami. No i teraz cebulkę przekroję sobie na pół. Obiorę i dam pół cebulki, ale muszę ją teraz obrać.
Cebulka była jaka? Zielona? Biała?
Biała, to jest biała cebulka. Ostatnio dawałam czerwoną cebulkę, tym razem chcę dać białą.
Kochani, u nas taki wybór cebul, cebul.
Wszędzie jest tych cebul tyle, że nie tylko, kochanie, u nas.
Tak, tak. Że chcemy wszystkie próbować właśnie i znaleźć te.
Rzadko białą używamy, ale właśnie może warto.
Tak, chcemy znaleźć te, które nam najbardziej smakują.
Muszę ją drobno pokroić. Cebulka musi być drobno pokrojona.
Sałaty coraz więcej, znaczy sałatki.
No zaraz będziemy doprawiać. Teraz tylko drobniutko pokroję cebulkę.
Moja żonka nie umie zrobić mało sałatki.
Nie, nie potrafię właśnie.
No i kroimy dalej.
Tak, drobniutko. Cebulka musi być bardzo drobniutko pokrojona.
Kochani, muszę spróbować tej cebulki, bo żonka mówi, że trzeba wiedzieć, jaka jest cebulka.
No ja też muszę. Mm. Mhm. Mm. Nie myślałam, że ona aż taka ostra. Mm, wystarczy połowa.
Mm.
Mm, tak, pali.
Dobra, pyszna.
Dobra, ale jest pikantna, dosyć ostrawa.
A jak oglądacie nasze filmiki, kochani, to wiecie, że ja uwielbiam cebulę. W każdej postaci.
Ja daję tylko połowę, dlatego że jeszcze damy szczypiorku potem.
Nie lubię cebuli, która się spali. Spalona jest niesmaczna.
Ty nie lubisz słodkiej tej, tej nie, Fidelian, tej nie lubisz słodkiej za bardzo. Ty wolisz taką właśnie pikantną właśnie, nie?
No musi być ostro.
Czuć ją. Takie.
Dlatego, kochani, kupuję sobie takie fajne, ostre sosiki, na przykład jak ten oglądaliście w poprzednim video. Extra Hot Toreado Habanero Pepper Sauce. Uwielbiam ostre rzeczy.
No i zostało nam teraz doprawianie. Zaraz przygotuję sobie.
Dlatego mam ostrą żonkę.
Aha, ha.
No, dobra rzecz się robi.
Wesoło. Dobrze, teraz będę przygotowywała zaraz sos do tego. No i zaczynamy od śmietany. Ja akurat używam śmietanę gęstą pięcioprocentową. Zawsze daję takie dwie łyżki. I już na bok. Teraz majonez. Jaki kto lubi. Każdy ma swój na pewno ulubiony. Majonezu dajemy trzy łyżki. Zawsze można potem dodać. I zawsze dodajemy majonez chrzanowy, ten, który my lubimy i używamy. On dodaje pikantności. No i oprócz tego jeszcze łyżeczka musztardy sarepskiej, może trochę więcej nawet, i francuskiej. Też pełna łyżeczka. Będzie potrzeba, dodamy. Pieprz. No tak, ile kto lubi. Wszystko do smaku. Zawsze później można dodać. Soli dużo nie daję, bo ogórki były słonawe, także będziemy później próbować i dodawać. Wszystko wymieszam i dodam do sałatki. No i dajemy wszystko do naszej sałatki. Ale wiesz co, ja to sobie zgarnę tak wszystko dobrze tym silikonowym.
Zgarniaczem fajnym.
<laughs> Tak, on wszystko tak, wszystko zbiera właśnie.
Tak, dobrze. Zgarniacz.
Dobrze wyczyści miseczkę. O, bo szkoda, żeby zostało.
Tutaj też z tej łyżki zbierzemy i wszystko wymieszamy. Musimy wszystko połączyć właśnie. Dobrze wymieszać.
Cała miska sałaty, kochani.
Zje się, nie martw się, dzieciaki zjedzą. Ale my też lubimy.
A specjalnie do tego, co jeszcze będzie ekstra.
No za chwilkę właśnie będzie, bo to będzie nasz obiad, będzie dodatek coś do sałatki. Mieszamy, mieszamy.
Mm.
Jak będzie za mało, dodajemy majonezu. Kochani, ogólnie sałatka pyszna, ale potrzebuję jeszcze przeprawienia. Majonezu już nie dodajemy. Za to dodam szczypiorku. Troszkę jeszcze tego ostrego majonezu właśnie. Tamtego już nie, ale tak nie za dużo. Troszkę musztardy. Jeszcze jedną łyżeczkę musztardy. Pieprzu. I szczyptę porządną soli. Wszystko dobrze wymieszam, przykrywam i wstawiam na godzinę do lodówki. Ona musi się przegryźć, smaczki muszą się przegryźć, wtedy ocenimy, czy jeszcze coś potrzeba. A my teraz przygotujemy sobie coś do sałatki. A kochani, do sałatki będzie filet z łososia, który teraz muszę przyprawić. Popryskam lekko oliwką. Dodaję sól, pieprz, czarny pieprz. Czasami używam białego, dzisiaj użyję akurat ten czarny. I tutaj mam roztopione masełko z czosnkiem i rozmarynem. I tym ponacieram tego łososia. Piekarnik się nagrzewa na dwieście stopni. Myślę, że będziemy piekli jakieś dwadzieścia pięć minut. Mm, jak pachnie ten czosnek, to wszystko wylewam tu.
Przepięknie pachnie.
Wszystko daję.
Uwielbiamy łososia właśnie w tej postaci.
Rozłożymy czosnek mm, i rozmaryn z masełkiem. Jest coś pysznego.
Mm.
Mm-hmm. I za chwilkę wkładamy do pieca na dwadzieścia pięć minut. I kochani, <laughs> ha, ha, po dwudziestu pięciu minutach
Tada, kochani! To jest właśnie to, co miało być do naszej dzisiejszej sałatki.
i kropimy teraz sokiem z cytryny.
Filet z łososia.
Wow. Ostatnie dwie minuty dałam na górną grzałkę. Och, pokropiłam obficie cytrynką. Poczekamy pięć minut.
Jak przestygnie i zabieramy się za konsumpcję.
Tak, tak. Tak, zaraz sałatkę przygotuję. No i kochani, obiadek gotowy.
Pięknie pachnący filet z łososia. Sałatka.
Atlantyckiego.
Sałatka jarzynowa. No i ja zawsze muszę mieć trochę swojej sałatki. Miks sałatowy z ogóreczkiem, pomidorkiem i tym razem dałam białą cebulę. Hmm, trzeba to spróbować.
Zabieramy się do jedzenia, kochani.
Ale tylko spróbuję, ale tego ogona mam spróbować?
Żonka próbuje, ja za chwilkę.
Nie, nie od ogona nie. To spróbuję kawałeczek, ale nie, nie wzięłam sobie noża.
Nie, nie, nie. Ja ogona lubię zjadać.
To sobie tak jakoś złapię. On ma skórę.
Tylko...
Ja nie, skóry nie jadam. Ja sobie tak, o, widzisz, o, takie wydziubałam sobie.
A ja uwielbiam. Próbuj, kochanie, mów.
Kawałek sobie wydziubałam.
Mów, czy się udało.
No na pewno jeszcze paruje.
Hmm. Pięknie wygląda, pięknie pachnie.
Mm.
Filet z łososia atlantyckiego.
Mm-hmm. Pycha. Mm, czuję się rozmaryn, czosnek, coś pysznego.
Uwielbiamy.
Mm.
Zawsze nam smakowały i zawsze będziemy jedli.
Tak, do tego sałatka.
Sałatka
Mm. I moja sałatka.
i sałatka.
Sałata.
O, sałata.
Mm, uwielbiam to. Mogę jeść codziennie. Prawie jem codziennie.
Kochani, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie.
Mm.
Trzymajcie się
Mm, smacznego.
i do następnego.
Mm. Rybka pyszna.
Łosoś.
Mm, pycha.
Kochani, a ja najbardziej uwielbiam łososia surowego.
I tą skórę. Ale skórę jeszcze nie, nie, tej nie.
Zjadam oczywiście, bo skóra jest zdrowsza, jak poczytacie sobie na internecie od tego mięsa.
Mm. Mm, jaki dobry.
Ma więcej witamin.
Pycha.
Trzymajcie się!
Na razie. Mm, pycha.